Dzień dobry, proszę Państwa, Konfederacja proponuje, by kwota wolna od podatku to była dwunastokrotność płacy minimalnej. Dlaczego? Dlatego, że stała kwota wolna od podatku, szanowni państwo, to jest coś, co nie odpowiada rzeczywistości. To jest ustawa, którą zaproponowaliśmy już na początku tej kadencji Sejmu i co więcej, ona pozostaje cały czas aktualna, cały czas w mocy. Kwota wolna jako dwunastokrotność płacy minimalnej oznacza, że e, przestaje działać mechanizm, w którym to państwo tak naprawdę zarabia najwięcej na podniesieniu płacy minimalnej. Ponieważ podnoszenie tej płacy, a jednocześnie niepodnoszenie kwoty wolnej od podatku sprawia, że Polacy płacą coraz więcej tego podatku, właśnie ci najmniej zarabiający. Ci Polacy, którzy zarabiają płacę minimalną, nie mają odpowiednio zwiększonej kwoty wolnej od podatku. To jest bardzo prosty mechanizm, to jest bardzo prosta zasada, że w momencie, kiedy rośnie płaca minimalna, to powinna rosnąć kwota wolna od podatku. Dwunastokrotność dokładnie. Coroczna waloryzacja drugiego progu podatkowego o inflację. To również jest nasz postulat. To jest bardzo proste, szanowni państwo, do wykonania od zaraz. Potrzeba tylko woli politycznej w tym Sejmie. Przypominamy, apelujemy. Konfederacja w obronie ciężko pracujących Polaków. Bardzo proszę, mecenas Jacek Wilk.
Dziękuję. Szanowni Państwo, tak jak powiedział poseł Robert Winnicki, Konfederacja już na początku tej kadencji złożyła ten projekt. Na początku, wtedy jeszcze takiej inflacji nie mieliśmy. Teraz dopiero widać, myślę, że z całą mocą widać bardzo dokładnie, jak bardzo ten projekt był potrzebny, jak on jest niezbędny, zwłaszcza teraz. Przypominam, że w styczniu, dane za styczeń wskazują na siedemnastoprocentowy poziom inflacji, czyli rok do roku dobra, towary i usługi, i nie wszystkie zresztą, tylko te wybrane dla potrzeb podliczania z poziomu inflacji, wzrosły, ceny ich wzrosły o siedemnaście procent. Tak? Czyli prawie dwie pensje rocznie przeciętny Polak traci na tym, że jest inflacja. W związku z tym trwa cały czas, w tym momencie trwa wyścig między rosnącą inflacją, rosnącymi cenami, a tym, co Polacy zarabiają. Oczywistym jest, że na inflacji najbardziej zarabia rząd. Tego nie trzeba tłumaczyć. To się zawsze rządowi opłaca, kiedy ceny szybko rosną. Rząd na tym zyskuje, dlatego jest ze wszechmiar uczciwe, zasadne i słuszne, aby wprowadzić właśnie taki mechanizm. Drugi próg podatkowy, proszę Państwa, sto dwadzieścia tysięcy złotych, powinien być też w ten sposób waloryzowany. Powinien być rok rocznie waloryzowany właśnie stawką inflacji za rok poprzedni, tak aby Polacy realnie nie tracili, bo tu dochodzimy właśnie do sedna sprawy.
Polacy się w tej chwili, Polacy się nie bogacą, Polacy biednieją. Mamy po raz pierwszy od kilkunastu albo i więcej lat taką sytuację, kiedy Polacy realnie biednieją. Rośnie w zastraszającym tempie liczba osób poniżej progu ubóstwa. Przeciętny Polak zarabia coraz mniej, coraz mniej może kupić, bo to jest najistotniejsze. Coraz mniej realnie może nabyć. Dlatego jeszcze raz przypominamy się, postulujemy, aby wprowadzić ten, właśnie tę zasadę, tę trwałą zasadę waloryzowania po pierwsze kwoty wolnej poprzez dwunastokrotność płacy minimalnej, a po drugie waloryzowania drugiego progu, progu podatkowego właśnie o wielkość, o stawkę, o skalę inflacji rocznej. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Wszystko jasne. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.